Także mam do Was pierwsze pytanie. Kogo mamy na sali? Czy znajdują się freelancerzy, którzy odpowiadają za wszystko, od komunikacji, przez wystawianie faktur, umowy, aż po finał? Super, jest parę osób, świetnie. Kto pracuje tylko z komunikacją z klientem, tak na przykład, nie wiem, sprzedawcą? Jest parę osób. Fajnie, okej. Reszta osób to są deweloperzy zatrudnieni na przykład u kogoś? Jest parę kiwnięć, o, <laughs> mamy dwa w jednym. Super, okej. Mam nadzieję, że to, co dzisiaj tu przejdziemy, przyda się wam wszystkim to trochę w życiu. Słuchajcie, mamy w internecie, na LinkedInie, na Facebooku, Instagramie, wszędzie komunikację sukcesu. Wszyscy mówią o tym, co im się udało. Mało kto dzieli się tym, co im nie wyszło. A prawda jest taka, że każda porażka jest krokiem do sukcesu. I o tych porażkach się nie mówi. Dzisiaj trochę może o nich powiemy, ale finał jest sukces na końcu i do tego finału tak naprawdę na końcu idziemy. Trochę ta kamera mnie stresuje, tak się ruszam, tutaj ona idzie za mną. Ktoś tym kieruje? <laughs> Okej, idziemy krok dalej. Podczas kontaktu z klientami mamy do podjęcia szereg decyzji. Decyzje niepodjęte są też decyzjami podjętymi, podejmuje ktoś za nas, bądź czas podejmuje za nas. Także warto wybrać sobie, którą ścieżką chcemy iść, chociaż wiecie, ta ścieżka w prawo, teamwork, knowledge, success, tam też są decyzje, które mogą okazać się trudne do podjęcia, ale które warto podejmować. No i mleko się rozlało. Słuchajcie, chciałem być zgodnie z trendem pójść, grafika jest wygenerowana przez AI. W miarę wyszło. Później w Canvie, bo mi się skończył na czacie już limit, próbowałem ją rozszerzyć. Efekty były niezadowalające, także jest przycięta. Słuchajcie, mleko się rozlało, ale co zrobić, gdy mleko się rozleje? Macie jakieś typy? Dobre. Pierw uciekamy. Kto ma taki odruch, że uciekamy? Coś się wysypało, może nie zauważą. Brak rąk w górę, super, ja się cieszę. Także wyzbyliśmy się tych pierwotnych stanów ucieczek, lęków. Idziemy krok dalej, możemy poczekać. Kto czeka? Powiem wam, że czekanie sprawdza się, kiedy jesteś pracownikiem etatowym. Ja byłem przez 10 lat. Kiedy ktoś zgłaszał, że coś mu się wysypało, a u mnie działa, czekałem. To się okazywało po 2 godzinach, problem znikał. Albo ktoś go rozwiązał samodzielnie, albo był nieistotny. Ale na własnym biznesie to nie działa. Na etacie już nie pracuję, także pozdrawiam kolegów z byłej firmy. Teraz się wydało, szczególnie jak to pójdzie online'owo. Co możemy jeszcze zrobić? Pytać AI, nie? Co tam nam robocik podpowiedział. Ale tak naprawdę możemy posprzątać, a ta odpowiedź już tu padła.
Tylko my cofnijmy się w czasie. Lubię ten serial. Ktoś go jeszcze ogląda? No trochę więcej osób, fajnie. No to super. Powiem wam, że zaplanowałem więcej screenów z filmu, no ale nie wyszło. Nie jestem ideałem. Jedziemy dalej. Cofamy się w czasie i tak naprawdę odpowiedzmy sobie na pytanie, gdzie tak naprawdę startuje komunikacja z klientem? W którym momencie? Macie jakieś przemyślenia, koleżanka? Social media. Strona internetowa, super. Wszystkie punkty styku, tak? Ktoś ma jeszcze jakieś pomysły? Badania rynku, świetnie. Jeszcze jakieś macie ciekawe pomysły? Tyle osób, proszę was.
A może nawet samo czytanie oferty, którą przesyłał, gdzieś udostępnił.
Super. Mamy ofertę. No to słuchajcie, jedziemy dalej. Możemy zadać takie pytanie klientowi, gdzie planujesz poszukiwać wykonawcy swojej strony internetowej? Są na sali osoby, które te pytanie dobrze znają, ale pójdziemy dalej, my będziemy dalej wróżyć. Trochę już wróżyliście. Tutaj padła odpowiedź badania marketingowe, tam nie ma wróżb, także to jest najlepsza droga, którą możemy pójść. My też wróżyć nie będziemy. Skorzystamy z tego, co zrobiła Aga Malińska w LH. Oni to pytanie zadali klientom, nam i paru jeszcze innym osobom. Aga tu siedzi, także możemy pytać się, komu to zadali pytanie. To jest z tego najnowszego raportu, którego jeszcze nie ma, także wyciągnąłem to z YouTube'a. To jest dostępne dla każdego, także śmiało możecie wejść. I tutaj klienci mówią, że pierw szukają wśród znajomych, takich jest połowa. Później szukają w Google, takich jest prawie połowa. Portale ogłoszeniowe, grupy na Facebooku i YouTube. Kto lubi grupy na Facebooku? Boże, jak się cieszę. Jestem z Częstochowy, stąd tak wiecie. Super. Też grupy na Facebooku lubię. Szczególnie lubię, jak tam ktoś wpada i mówię, szukam wykonawcy strony, który nie ucieknie. I tam pada takie pytanie, podpisałeś umowę? Proszę bez głupich komentarzy. <laughs> Także bywa i tak, ale wiecie, klienci, ich wybory są ważne. Ważne, żebyśmy my pomogli wybrać jak najlepiej. Tutaj nikt tych grup nie podpowiedział, także cieszę się, że nie szukamy tam klientów. Uwaga, chyba zauważyła malinkę. Super. To lecimy dalej. <laughs> Słuchajcie, brief, a może kwalifikacja klienta. Tu padła odpowiedź, że klient nas poznaje też przez ofertę. Ale pierw tą ofertę musimy mu wysłać. Żeby ofertę mu wysłać, klient musi do nas się zgłosić. Tam koleżanka mówiła kolejna, że trafia przez kanały Facebook, sociale, polecenia klientów, o czym wiemy z badania. I słuchajcie, brief jest ważny, może się odbywać na dwojaki sposób. Kto z was ma zakładkę na stronie wypełnij brief?
Nie wierzę. Nikt nie ma? A kto ma jakieś konsultacje z klientem, gdzie ten brief wypełnia razem z nim? Parę osób, świetnie. No to fajnie. I słuchajcie, o czym chciałem powiedzieć. Brief, a może kwalifikacja klienta. Brief, który mamy na stronie, gdzie ktoś wyklika, musi odpowiedzieć na serię ciężkich pytań. Mało angażuje taką osobę. Te spotkania, konsultacje, które odbywają się albo online'owo, albo telefonicznie, wychodzą dużo lepiej. Badań nie przytoczę, ale wiem to z życia i pewnie te osoby, które się zgłosiły, też to dobrze wiedzą. Bo podczas takiego briefu, oprócz tego, że wiemy, o co klientowi chodzi z projektem i wiemy, jak tą ofertę przygotować, możemy też sprawdzić, czy klient faktycznie jest dla nas, czy może się okazać tak, że jego energia niekoniecznie pasuje do naszej i my w tym projekcie, jak i klient będzie się męczył. Wtedy decyzja jest łatwiejsza dla jednej, drugiej strony. Słuchajcie, o, jakby grafika nie ta, to idziemy dalej, tu jest dobra grafika. W komunikacji z klientem podczas tego briefowania, bądź już po ofercie, zalecam wcześniej. Im wcześniej włożymy kawę na ławę z klientem, tym on nie będzie miał do nas pytań albo roszczeń o coś, czego mu nie obiecamy. Jasne cele i oczekiwania, które z klientem warto ustalić podczas briefowania. Na tym opieramy później ofertę, o której znów do kolegi wrócę, o której wspomnieliśmy. Taka komunikacja sprawia, że kiedy klient widzi ofertę, ma tam wyszczególnione rzeczy, które mu obiecaliśmy, które mu dowieziemy na finał. Dzięki temu, kiedy mamy ten finał, a klient nas dzwoni, mówi halo, halo, ale tu brakuje zakładki kontakt, no to wychodzimy do oferty, no mistrzu kochany, ale kontaktu miał nie być, bo zrobiliśmy na przykład coś innego. Krótka piłka. Wtedy to otwiera nam drogę do tego, że możemy klientowi dorobić zakładkę kontakt, bo go lubimy, możemy jej nie dorabiać i tyle, albo powiedzieć mu ok, możemy zrobić to za mały albo nie mały dodatkową fakturę na koniec. Także ważne jest to, żeby te cele, oczekiwania z klientem ustalić wcześniej. Nie wiem, jaki mam czas, kartka 5 minut jeszcze leży, także lecimy dalej. Podsumowania spotkań. Mam taki zwyczaj, że z klientami zawsze podsumowuję spotkania. Czy to będzie spotkanie briefowe, czy to będzie rozmowa telefoniczna, w której coś ustalimy. Wymaga to trochę czasu, ale owocuje tym, że klient, który dostaje maila podsumowującego takie spotkanie, może go przeczytać i powiedzieć halo, halo, o tym nie mówiłem, albo na przykład on nie zrozumiał mi w jakiejś kwestii i dosyła jakieś jeszcze informacje, które mi mogły uciec. Także wszystko jest czarno na białym pokazane, o czym mówiliśmy, jaki jest przed nami cel kolejny.
Idziemy dalej. Dokumentacja i umowa. Dokumentacja to jest coś, co bardziej pomaga nam, osobom, które prowadzą projekty, dogadać się z zespołem. Grafik, deweloper, ktoś, kto pisze teksty na stronę, a umowa pomaga nam dogadać się z klientem. Kiedy ma jakieś zastrzeżenia, to w umowie możemy wypisać etapy realizacji strony, terminy, kiedy kto dowozi w jakiej chwili, kiedy my wystawimy fakturę, kiedy ta faktura będzie wystawiona, mimo że klient czegoś nie zrobił, albo co zrobimy, jeśli my czegoś nie dowieźliśmy. Także to są kwestie, o które ja dbam i dzięki nim śpię spokojnie. I to polecam wam również robić. To nie muszą być jakieś hardkorowe umowy pisane przez prawników. Im umowa jest łatwiejsza, pisana ludzkim językiem, którą klient rozumie, tym lepiej. Widzicie, zepsuło się. Kolejny punkt. Ustalony kanał komunikacji. Może być tak, że widzicie, możemy chwycić dwie szklaneczki, sznureczek i się nie dogadamy. Chodzi o to, żeby ustalić z klientem faktycznie, jak się komunikujemy. Czy on woli telefon, czy on woli maila z SMS-em. Panie Dareczku, puściłem maila. Bo są klienci, którzy są zabiegani, na maila wchodzą tylko, gdy coś się faktycznie wydarzy albo ktoś dzwoni, faktura niezapłacona. I wtedy szukają tej nieszczęsnej faktury. Takich klientów warto wyczaić wcześniej. Także ustalimy z nimi kanał komunikacji faktycznie, jak my się będziemy komunikować. Te podsumowania mailowe, o których mówiłem, są o tyle fajne, że klient też to ma, też to dostanie i jak nawet tego nie otworzy, to my mamy na to się powołać dalej w komunikacji z klientem w przypadku jakiejś niejasności. WhatsApp. Ktoś może używa WhatsAppów z klientami? Jedna osoba. A jest więcej jednak, okej. Ja też używam. Signal podobnie. Mam też klientów, którzy lubią komunikację Signalem, aczkolwiek ona nie zawsze się sprawdza, bo nie wszystko tamtędy należy przesyłać, co będzie wymagało znowu zaangażowania klienta w jakieś procedury. Idziemy dalej. Regularna komunikacja. Tu mam obrazek wiosna, lato, jesień, zima. One przychodzą regularnie. A nie chodzi o to, żeby do klienta dzwonić co 3 miesiące, ale podczas projektu może częściej, aby ten klient czuł, że nasz projekt posuwa się do przodu. Niektórzy robią jakieś spotkania podsumowujące i tego typu rzeczy. Ktoś tak robi? Czasami, okej. Tu też kolega jest, który tak robi. To jest świetne, bo klient widzi, na jakim etapie jest projekt. Widzi, jeżeli coś nie idzie jak powinno, warto go o tym poinformować i to nie jest pryzmat porażki, bo to nie my dajemy ciała, tylko na przykład problem, który jest do rozwiązania, wymaga więcej czasu. I tak na to powinniśmy patrzeć. Idziemy dalej. Ustalony podział pracy. I tu trochę uderzę pewnie w materiały na stronę internetową. Niech podniesie rękę ten, kto miał klienta, który przyszedł z materiałami o tak na ręce i mówił, macie. Kurczę, nie wierzę. Jedna ręka podniesiona. Pogadam o tym później. <laughs>
Fajnie na sercu robi, jednak są fajni ludzie, z którymi można pracować.
Ci, co nie mają materiałów, też są fajni, jak tu kolega mówił, tylko trzeba po prostu im to pomóc wdrożyć i faktycznie ustalić podział pracy, czego my wymagamy do zrobienia strony od strony projektowej, deweloperskiej, co klient nam musi dostarczyć, to będą teksty o firmie i tak dalej. 5 minut, super, może zdążę. Jeszcze 88 slajdów, tu jest ten numerek, nie? Także dam radę. Ustalić tego typu rzeczy oraz terminy, kiedy mają to dowozić. Ostatnio wdrażałem stronę, gdzie klient dostarczył nam zdjęcia pracowników na podstronę o nas w dniu wdrożenia. Także można tak, ale nie trzeba. Materiał do projektów, to jest dobry punkt, kontynuujemy dalej. Tu po prawej jest taka chmurka i tak dalej. Ja na przykład u siebie w firmie mam zrobione to w ten sposób, że klienci otrzymują dostęp do SharePointa, do chmury, na wydzielone adresy mailowe. Mogą tam wejść tylko po autoryzacji na swój adres mailowy. Jeżeli mają pracowników w swojej firmie, którzy też tam mają mieć dostęp, bo będą dorzucać jakieś pliki, teksty, filmy i tego typu rzeczy, też go otrzymują. Robię małe wideoinstruktaż linkiem na YouTube'a, jak tego używać, żeby spokojnie sobie dać z tym radę. I ta praca faktycznie idzie do przodu. Nie ma wysyłania dziesiątek maili z jakimiś tam zdjęciami, bo komuś coś nie przechodzi, bo nie wychodzi i tak dalej. Wszystko jest w jednym miejscu. Potem w komunikacji jest też to fajne, bo jak klient mówi, no przecież było, wysyłałem. Chodzimy, sprawdzamy, było, przepraszamy, kłaniamy się, naprawiamy błąd, nie było, no to też jakby nikt na żyletki nie idzie. Czekamy na spokojnie, aż klient to dośle, bo być może robił jakiś plik na swoim pulpicie, zapisał go, a nie wrzucił. Wszyscy jesteśmy ludźmi, także o tym też warto pamiętać. Narzędzia wspierające komunikację i współpracę. Naucz klienta, to o czym mówiłem. Podsyłam klientom filmiki, które wprowadzają ich w różne narzędzia. Nieraz są klienci, którzy na przykład pytają, a używacie Asany? Używamy Asany. Świetnie, wchodzimy. Jak klient na przykład używa Trello, to łatwiej mu przejść na Asanę. Gorzej z tymi, którzy takich programów nie obsługują. Tam bywa różnie, ale dużo ten SharePoint nam rozwiązuje problemów, bo on jest podstawowy, a reszta dodatkowej komunikacji może iść już różnymi kanałami, ale to trzeba faktycznie z klientem ustalić na początku. To nie jest dla mnie. Ja, okej, super. Słuchajcie, gotowy przepis na sukces. Ktoś taki zna? Gotowy przepis na sukces komunikacyjny? Klient, my albo my, zespół. Kolega zna, aż z mikrofonem, powiem wam.
Kłamać, kłamać dobrze i zawodowo.
No słuchajcie, kłamać dobrze i zawodowo, z tym się totalnie nie zgodzę. <laughs> Nie ma gotowej recepty i przepisu na sukces w komunikacji. Warto być człowiekiem w tej komunikacji, dogadywać się z drugą stroną. Jesteśmy wszyscy ludźmi, także każdy popełnia błędy. I tyle. Jak zrobimy dobry brief i klient ma podobną energię do naszej albo energię, z którą współpracujemy, ciężko odgrzyt. Tak naprawdę. Jeżeli dobierzemy sobie klienta albo on nas, a my się na to zgodzimy i ta współpraca będzie od początku się nie układała, ciężko jest iść dalej. Także to jest też informacja dla klientów, którzy to słuchają. Wybierzcie kogoś, wykonawcę, który będzie pasował również do was. Słuchajcie, kończąc, jestem freakiem, widzicie, social mediowym, lubię to, dlatego też mam do was prośbę. Mogę zrobić sobie z wami zdjęcie? Mogę. A podniesiecie kciuki w górę, żeby było fajnie? Super. Wyślę synowi, on już takie rzeczy uwielbia, szczególnie jak mnie z nim nie ma. Ma 6 lat, także Janek, pozdrawiam. Słuchajcie, Lepsza strona biznesu to jest mój podcast, który zacząłem nagrywać w sierpniu tamtego roku. Jeżeli tam byście weszli, macie parę linków do YouTube'a, nie Spreakera, Spreakera też chyba, innych aplikacji, możecie subskrybować. Na razie jest 6 odcinków, także macie szansę szybko je nadrobić, nie są długie. LinkedIn to druga platforma, gdzie mnie znajdziecie, oraz Instagram, skąd te zdjęcia wszystkie pochodzą. Jak ktoś ten kod QR zeskanuje aplikacją LinkedIn, trafi na mojego LinkedIna i tam możecie śmiało napisać na samym dole recenzję. Spotkałem Szymona na prezentacji WordCamp w Gliwicach. Mówił fajnie albo mówił niefajnie, to już wybierzcie. Liczy się szczerość, nie obrażę się i puszczacie w świat taką informację. Słuchajcie, dziękuję za waszą obecność. Jest to dla mnie ważne, bo to takie moje pierwsze wystąpienie na WordCampie. A jak ten link sobie znowu zeskanujecie, to traficie na Crossweb i tam też możecie mi opinię wrzucić. Ale jak coś, szukajcie na LinkedInie Szymon Kryczka i mam nadzieję do zobaczenia online. Dzięki wielkie.
To była bardzo dobra pierwsza prezentacja.